Kolejne tutaj mam zadanie. Mam 5 lamp, z tego no dwie mają odbłyśniki jak cię mogę, ale te trzy są do kitu. Te, co mają ładne odbłyśniki, znowu mają pobite, jak widać, szkła. Nie wiem, co to będzie. Chciałbym je teraz wyjąć i stamtąd wziąć tamte szkła. Nie wiem, czy to tak się łatwo wyjmie, jak to w ogóle zrobić. O, ładnie się wytłukło. O, wyszło. Dobra, ten odbłyśnik zostanie. Jedno już szkło mam wyjęte. Która tu jeszcze była pobita? Ta. Jak to się wyciąga? Odbezpiecza. Żarówka, cyk, to się odwraca i wychodzi. Tutaj to samo. Wyjdzie to szkło, czy nie wyjdzie? Połowa wyszła. Jeszcze wyszło. I coś tu zostało. I nie wyszło tak ładnie jak tam. Klej trochę lepszej kondycji jest. Kurczę, no. Trzyma dosyć dobrze się. Ale pomału ubywa tych szkieł. No dobra.
Trochę odchodzi to, ale ciężko. Ktoś powie, po co to w ogóle robię. No, Bizon co prawda w nocy ma nigdy nie kosić, ale po pomalowaniu będzie kiepsko wyglądał ze zardzewiałymi odbłyśnikami. No, nowe lampy jeszcze niedawno kosztowały 35 zł, te wkłady, a teraz już kosztują ponad stówę. Dosyć drogi gips się zrobił. Nie wiadomo, co to było. Z cenami się niektórzy wygłupiają, że po prostu się nie wszystko opłaca remontować. No i dobra, dwa odbłyśniki mam gotowe. Teraz jeszcze, żeby mi się udało dwie szyby wyjąć. No to już będzie inne zadanie. Teraz ma mi znowu nie pęknąć to. Lampy na złom, ale szkło, żeby było całe. Kurczę. To tak lekko trącę i wyjdę. Wątpię, żeby to tak było. Już widzę, że się tak łatwo nie podda ta lampa. O, ten wkręt się wykręcił. No. Regulacyjny. Chyba wyjdzie to. Chyba to szkło wyjdzie całe. Im bardziej zniszczę lampę, tym większa szansa, że wyjdzie całe szkło. Tu jeszcze taka sprężynka zabezpieczająca fajna. Żeby się nie rozregulowało samo. No. No i co? Bliski sukces jest. Pękło coś? Nie. Dobra, jedno szkło mam.
Widać, że jest kiepski ten odbłyśnik. Tu jest co prawda ładny w jednym miejscu, ale tu jest brzydki, bardzo brzydki. Jeszcze czy by można było kawałek wyciąć i go wkleić? Nie. Jakby to wyglądało? Chyba nie da rady. Dobra. Tu jest też, widzę, żaróweczka cała. Szkoda żarówki pobić. Co to za firma? 24 V. 55-50 W. Dobra żarówka jest. I tu powtórka jak tam. Kręty są zardzewiałe, ale tu farbą pomalowane jest. Ale dobra. Może wyjdzie, zobaczymy, co będzie się działo. Chodzi mi tylko o szkło. Podobnie jak tam się chyba odklei to szkło. Tak chętnie nie wypada, ale może wyjdzie. No, chodźże. O! Tutaj to w ogóle kiepskie było. To jeszcze było jako takie, ale to też w ogóle. Ale szkło jest dobre. Mam dwa szkła. Teraz trzeba tej gumki się tu pozbyć. Nie wiem, czy to jakimś nożykiem wyskrobać, czy co. Tym to zaraz pobije szkło. Nie, to trzeba będzie jakimś chyba nożem pościnać. Dobra. Zbyt ciekawie to się odrywa coś od tych lamp. Ta guma, czy co to jest? Nie wiem. Coś tam firma Zelmot jakieś robiła, jakieś coś tam. Tego nie muszę dokładnie czyścić, bo tutaj tak dam swój klej jakiś. Ale żeby weszło chociaż jedno w drugie.
Może by podgrzanie coś pomogło, nie wiem. Dobrze to przygotowali, widzę. Nie ma lipy. Nieraz odpada to wszystko, szkło wypada czyściutkie, a tutaj zrobili dosyć dobrze, widzę. Teraz są kłopoty przez to. Tutaj ktoś podkładem malował. Pewnie ramki. To się wyczyści, ten podkład jakoś. Mam nadzieję. Jakimś nitrem czy czymś. No dobra. Już jest oczyszczone na tyle, że na pewno nie będzie przeszkadzać. Ciekawe, jak drugie szkło się będzie zachowywać. Widzę, że to samo. Te same kłopoty mam. Kurczę, to szkło jakieś takie miękkie, że nóż nie wchodzi. O, tu ładnie odpadło. Dosyć długi kawałek.
No tu się niestety skubie. Nie no, ta strona jest dużo... Ta lampa jest dużo łatwiejsza do skubania od tamtej. Ładnie się to oskubuje. Oczyścić trzeba. No, jest praktycznie wyczyszczone już. Elegancko się wyczyściło. Trzeba wodą umyć. Jak tak się ładnie oczyściło, to teraz mam tutaj wyrzuty sumienia, że tu jest tak brzydko. No to jest szkło, tu żadnych maszyn nie można w to użyć. To się wszystko popsuje. Patrzę, czy ten podkład zejdzie, ale chyba zejdzie. No i dobra, idę myć szkło. Dobrze, wszystko mam umyte. Elegancko. Szkła jak nowe, zelmotowskie. Zatem czas na składanie. Wezmę tutaj, dam teraz silikon biały, bo ten czarny to on powoduje, że te szkła są jakby czarne. Już to sprawdziłem nie raz i się one jakoś mienią później dziwnym kolorem. Nie za dużo tego silikonu.
Dobra. Tu jest pozycyjne światło, to tu ma być napis Zelmot na dole. Tutaj tak samo. Tutaj po wierzchu też można jeszcze przejechać. Wcześniej robiłem klejem do szyb, ale mówię, nie ma co aż tak mocno tego kleić. No to i tak nie wypadnie. A klej do szyb brzydko wygląda. Tutaj mamy jakiś inny klej. Silikon neutralny, elastyczny. Też to sklei, będzie trzymać. Takie cuda jakieś ma. Uszczelniałem tym siłowniki. No i jest zrobione. Myślę, że może być. Ja jestem zadowolony z tych dwóch reflektorów. Bo tam mniej więcej są tego typu reflektory, takie paskudniki. W tym bizonie pokazywałem, o. No teraz będą takie. No ten wygląda całkiem fajnie. Ten minimalnie, ten na dole troszeczkę. Tragedii nie ma. Oryginały Zelmoty, a te szkła na złom. Stare, chyba że ktoś wie, jak to w ogóle zgalwanizować na nowo, ale one są pogięte. To tyle z regeneracji tych lamp. No, można by było jeszcze o żarówki założyć, zabezpieczyć je tutaj, żeby nie wypadły. O. Raz. To jest trochę inna żarówka.
Żeby muchy nie wleciały. Można tak zrobić. No. Nie wiem, może to nie było tu, może to było. Aha. Najpierw się wkłada to, a później żarówkę. Zapomniałem. No i co? Jest? Nie chce się obrócić? Co jest grane? Jedno skrzydełko jest minimalnie podniesione. No. Gdzie ten ząbek jest w tej żarówce? Tutaj. O. Się tylko wypaćkałem niepotrzebnie jeszcze silikonem przy tych żarówkach. Niech schnie. Słońce jest ładne. Kurczę, lampę wybrudziłem silikonem. No, takie ładne były czyste szkła. Muszę teraz wziąć to trochę umyć. Ale dobrze je. Jak wyschnie, to się to umyje. Chociaż już jest umyte. No i to tyle z regeneracji lamp. Ładnie to wyszło. Będzie dobrze. Ja jestem zadowolony, naprawdę. Kombajn też będzie zadowolony, Bizon.